Łapy precz od mojej rodziny. To nie jest prośba, to otwarte wypowiedzenie wojny. Marcin Hakiel, który zazwyczaj unika medialnych pyskówek, tym razem wpadł w furię i uderzył w samego króla TVN-u z siłą, której nikt się nie spodziewał. Kuba Wojewódzki, mistrz ciętej riposty, myślał, że bezkarnie zakpi z partnerki tancerza, ale trafił na przeciwnika, który zna jego najciemniejsze sekrety z przeszłości. Co tak naprawdę oznacza afera o pracę fizyczną i dlaczego Dominika Serowska nazwała ten układ egzotycznym tercetem? Zostańcie z nami, bo ta drama to starcie tytanów, w którym padają ciosy poniżej pasa, a stawką jest honor rodziny. Wydawało się, że przedświąteczny czas w polskim showbiznesie upłynie pod znakiem spokoju, choinek i lukrowanych życzeń, ale Kuba Wojewódzki miał inny plan. Dziennikarz, który od lat buduje swoją karierę na wbijaniu szpil celebrytom, tym razem wziął na celownik Dominikę Serowską, obecną narzeczoną i matkę przyszłego dziecka Marcina Hakiela. W swoim najnowszym felietonie dla tygodnika Polityka, w rubryce, która dla wielu jest wyrocznią towarzyską, postanowił odnieść się do niedawnego wyznania Dominiki. Partnerka tancerza, będąca w zaawansowanej ciąży, ujawniła na Instagramie ciekawostkę ze swojego życia, brała udział w 3 produkcjach telewizyjnych. Dla większości była to niewinna informacja, ale dla Wojewódzkiego stała się pretekstem do ataku. Napisał krótko, ale jadowicie. Dominika Serowska wzięła udział w 3 programach telewizyjnych. Czyli praca fizyczna. Te 3 słowa, czyli praca fizyczna, wywołały lawinę. Co autor miał na myśli? Czy sugerował, że Dominika nie ma nic do zaoferowania intelektualnie? A może była to aluzja do jej wyglądu i roli ozdoby w programach? Niezależnie od intencji, wydźwięk był jeden – lekceważący, seksistowski i poniżający. Wojewódzki, który często balansuje na granicy dobrego smaku, tym razem zdaniem wielu przekroczył ją, atakując kobietę spodziewającą się dziecka. Ale jeśli Kuba myślał, że jego słowa pozostaną bez echa lub zostaną skwitowane milczeniem, srogo się pomylił. Marcin Hakiel, który po głośnym rozstaniu z Kasią Cichopek pokazał już, że potrafi walczyć o swoje, tym razem nie zamierzał bawić się w dyplomację. Jego reakcja była błyskawiczna i brutalna. Tancerz nie mógł przejść obojętnie obok publicznego upokorzenia swojej ukochanej. Na swoim Instastories zamieścił zdjęcie strony z felietonem Wojewódzkiego, ale to nie zdjęcie było najważniejsze, lecz podpis, który był jak celny strzał w najczulszy punkt przeciwnika.
Drogi Kuboł, może opowiesz o swojej pracy fizycznej w spółce Przyjazne Państwo, którą miałeś przyjemność prowadzić, napisał Hakiel. To było zagranie V Bank. Przywołanie spółki Przyjazne Państwo to wyciągnięcie trupa z szafy Wojewódzkiego. To nawiązanie do dawnych, niezbyt udanych interesów dziennikarza, do przeszłości, o której ten wolałby zapomnieć, kreując się na arbitra elegancji i sukcesu. Hakiel pokazał, że też potrafi grać w tę grę i że ma haki na Kubę. Ale na tym nie poprzestał. Dodał hashtag, który brzmiał jak okrzyk wojenny, łapy precz od mojej rodziny. To jasny sygnał, możesz żartować ze mnie, możesz krytykować mój taniec, ale nie waż się dotykać mojej kobiety i mojego nienarodzonego dziecka. Ten gest solidarności i męskiej ochrony spotkał się z ogromnym aplauzem w sieci. Marcin pokazał twarz obrońcy, lwa, który rzuci się do gardła każdemu, kto zagrozi jego stadu. W tym samym pojedynku na słowa i historię biznesową, najważniejszy głos należał jednak do samej zainteresowanej. Dominika Serowska, która została wywołana do tablicy w tak niesmaczny sposób, mogła zareagować płaczem, oburzeniem albo histerią. Mogła wdać się w pyskówkę. Ale zrobiła coś znacznie lepszego, pokazała klasę, dystans, inteligencję, która z pewnością zabolała Wojewódzkiego bardziej niż jakakolwiek obelga. W rozmowie z serwisem Jastrząb Post nie gryzła się w język, ale ubrała swoją ripostę w eleganckie szaty ironii. Jedyne, co mogę powiedzieć w tej sprawie, to to, że miło mi, że Kuba poświęcił czas na wspomnienie o mnie, zaczęła, dziękując za darmową promocję i sugerując, że Wojewódzki musi się nią interesować, skoro poświęca jej miejsce w swoim felietonie. To klasyczne odwrócenie kota ogonem, hejt zamieniła w atencję. Ale zaraz potem dodała zdanie, które było ukłonem w stronę Marcina, ale super mieć też mężczyznę, który mnie broni. W ten sposób publicznie doceniła gest partnera, wzmacniając ich relacje i pokazując, że są w tym razem jako mur nie do przebicia. Najciekawszy był jednak finał jej wypowiedzi. Dominika wyraziła nadzieję, że z okazji nadchodzących świąt nie będzie żadnej dramy i wszyscy wejdziemy w ten nowy rok bez waśni w tym, uwaga, egzotycznym tercecie. Nazwanie układu Wojewódzki Hakiel-Serowska egzotycznym tercetem to mistrzostwo świata w trollingu. Dominika sprowadziła wielkiego Kubę Wojewódzkiego do roli trzeciego elementu w ich związku, kogoś, kto próbuje się wtrącić, ale jest tylko egzotycznym dodatkiem do ich szczęścia. Zareagowała z humorem, którego często brakuje ofiarom ataków Kuby. Pokazała, że ma twardą skórę i że zaczepki króla TVN nie robią na niej wrażenia, a wręcz ją bawią. Ta sytuacja pokazuje zmianę warty w polskim showbiznesie. Jeszcze kilka lat temu słowo Wojewódzkiego mogło zniszczyć karierę. Dziś, w dobie mediów społecznościowych, gwiazdy i ich partnerzy mają własne platformy do obrony i kontrataku.
Marcin Hakiel udowodnił, że nie boi się autorytetów medialnych i potrafi uderzyć tam, gdzie boli najbardziej, w nieudane biznesy i hipokryzję. A Dominika Serowska? Ona udowodniła, że jest partnerką godną swojego mężczyzny, silną, błyskotliwą i nieustraszoną. Wojna na słowa między tymi trzema postaciami to coś więcej niż plotka. To zderzenie dwóch światów, cynicznego świata starych mediów reprezentowanego przez Wojewódzkiego i świata nowych, bezpośrednich relacji, w którym rodzina jest świętością, atak spotyka się z natychmiastową reakcją. Hakiel postawił granicę. Moja rodzina to teren prywatny. Czy Wojewódzki to uszanuje? Czy odpowie na zaczepkę o przyjaznym państwie, ryzykując dalsze pranie brudów? A może ten egzotyczny tercet rzeczywiście zasiądzie wirtualnie do wigilijnego stołu w zgodzie? Wątpliwe. Mleko się rozlało, a słowa o pracy fizycznej pozostaną symbolem braku klasy. Jednak w tym starciu to Hakiel i Serowska wychodzą z tarczą. On jako rycerz, ona jako dama, która nie dała się sprowokować do wejścia w błoto. Wojewódzki został sam ze swoim felietonem i świadomością, że tym razem trafił na kogoś, kto nie tylko się nie przestraszył, ale jeszcze go wyśmiał. A wy po czyjej jesteście stronie w tej medialnej bitwie? Czy uważacie, że Kuba Wojewódzki przesadził, atakując ciężarną kobietę? Czy reakcja Marcina Hakiela o wyciąganiu biznesowych porażek dziennikarza była adekwatna, czy może zbyt ostra? I wreszcie, jak oceniacie klasę Dominiki w tym egzotycznym tercecie? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich gorących newsów, w których nie boimy się nazywać rzeczy po imieniu, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Będziemy śledzić ten konflikt, bo coś czujemy, że to jeszcze nie koniec.